Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj bardzo dużo jest do omówienia, także od razu przechodzę do tego, co się wydarzyło, a powiem Wam, w tym patchu pojawiły się naprawdę radykalne zmiany, które wywrócą naszą grę do góry nogami. Ale po kolei. Mamy już y, pełne patch notes, wiemy dokładnie, co się wydarzyło. Patch pięć przecinek jeden, który głównie wprowadza artifact rework artefaktów, nową y, kryptę Faction Wars, nowe filtry i trochę mamy rebalansów. Do tego są nowi czempioni wprowadzeni, oni jeszcze nie są aktywni w grze, prawdopodobnie pojawią się razem z, frak- z nową, nie frakcją, razem z nową y, fragmentofuzją. Zaczynamy od przerabiania artefaktów, czyli może będziemy mogli przerabiać artefakt i akcesoria. No i jest jeden bardzo duży problem. Będziemy jednocześnie zmieniać główny stat i substaty, co wprowadza bardzo dużo R N G. W zasadzie nie mamy żadnej kontroli nad tym, co się będzie działo. A powinni, powinni zrobić tutaj, dać możliwość albo wybrania, czy chcemy zmieniać główny stat, albo substaty, albo na przykład dać dwa rodzaje tej Chaos Ore i jeden, który by zmieniał substaty, jeden, który by zmieniał główny stat. Ograniczyli już możliwość zmiany do jednego razu, więc tutaj mogli pójść na dużo większe y, ustępstwa, bo w tym momencie bardzo mocno ograniczają y, przydatność tego. W zasadzie nie opłaca się zmieniać niczego poza tymi trzema górnymi itemami, czyli hełmem, bronią i, i tarczą, bo tam wiemy, że główny stat zawsze pozostanie ten sam. Bo jeżeli chciałbym, miałbym crit damage rękawice i jakiś pod, pod, na przykład trafi mi się potrójny płaski atak na dole, to ja nie chcę zmieniać tego głównego, ja chcę, żeby to został crit damage, ale chciałbym, żeby zamiast tego płaskiego potrójnego ataku po reworku trafił się na przykład potrójny crit, crit rate, albo speed, albo atak procentowy, a nie chcę zmieniać wszystkiego. Także no tutaj mocno to ograniczyli. To mi się, to mi się mocno nie podoba. No ale przejdźmy dalej. Mamy cztery rodzaje Chaos Ore. No i zobaczmy, jak to działa. Pierwsza to jest sześciogwiazdkowa legendarna, która losowo będzie zmieniać staty w sześciogwiazdkowym, w sześciogwiazdkowych itemach legendarnych albo niższych. Pięciogwiazdkową legendarną, która będzie zmieniać losowo rzeczy w pięciogwiazdkowych, pięciogwiazdkowych rzeczy, które są legendarne albo niżej. Potem mamy sześciogwiazdkową epicką, no i tak samo ona zmienia sześciogwiazdkowe. Mm, a, zapomniałem wyłączyć dźwięk.
Już nie będzie przeszkadzać. Sześciogwiazdkowy epicka, która będzie zmieniać mm, u epickich rzeczy sześciogwiazdkowych. I potem mamy pięciogwiazdkową epicką, która będzie zmieniać pięciogwiazdkowe akcesoria epickie albo gorsze. Także takie cztery rodzaje mamy. I tak, ponownie to wyjaśnię, że rzadkość, poziom, wszystko to nie zostanie zmienione. Przerobione zostaną tylko staty, stat główny i substaty. Jeżeli już mamy jakieś role, jakieś bonusy już się nam trafiły, one zostają, ale bonusy wynikające z glifów, glifowanie też wylatuje, więc trzeba o tym pamiętać. No i możemy tylko raz, jak już powiedziałem, tylko raz przerobić jakiś sprzęt. Póki co będzie to dostępne tylko w turniejach i eventach i oczywiście do kupienia. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Potem dali nam nowe filtry, to już dokładnie omówimy, jak zoba-, jak przejdę, to, przejdę do gry i zobaczymy, jak to tam wygląda. Faction Crypts, Shadowkin dochodzi, czy wid-, mamy tutaj informację, kiedy dokładnie. Mm. Nie, po tym jak się ten cykl skończy, czyli musimy, zakończą się wszystkie, mm, wszystkie Faction Wars w tej, w tym cyklu i ze startem nowego cyklu pojawi się już nowa, nowa krypta. No i mamy też nagrody. Zobaczymy, jakie to są nagrody. Na tym filmie, który był jakiś, temu, jakiś czas temu prezentowany, no tam nagrody nie wyglądały jakoś super zachęcająco. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Ok, i mamy tak, rebalance czempionów, Rotos, to nie będę tutaj omawiał, to jest dokładnie to, co mówiłem. Teraz jego mm, będzie mógł obniżać max H P bossom. Yy, Vargal, cooldown z pięciu do czterech na A dwa. No i tutaj już dostał nerfa. Yy, ten, ten buff dostał nerfa od razu, ponieważ miał być dwa i pół procent obniżania max H P na bossach, ale na Skarabie obniżyli to do pół procenta. Aczkolwiek widziałem już pierwsze testy i powiem Wam, że to jest, jest bug, bo to bardziej działa, jakby obniżał o pięć procent. W zasadzie w kilku uderzeniach jest w stanie w tym momencie całą tarczę przejść yy, Skaraba. Także to na pewno zostanie jeszcze zmienione, bo w tym momencie to działa naprawdę bardzo, bardzo mocno. No i co? Bloodgorge zwiększyli mu prędkość do dziewięćdziesięciu ośmiu. No i mamy inne różne zmiany. Dodano sto miejsc w Volcie tylko. Oczywiście trzeba to wykupić. I tutaj mamy tą dramatyczną zmianę, o której wspominałem.
I żeby to wam dotycząca Fane, i żeby to wam ładnie przetłumaczyć, to tak. Radykalnie zmieniono wizualną reprezentację cieni poniżej linii szczęki i podbródka Fane, aby była bardziej zgodna z prawdziwą wizją artystyczną. Jak widzicie, poważna sprawa. Zaraz przejdziemy do tego, jak to wygląda w grze. Później co? Naprawiono bug, który powodował, że Kuldas rzucał hex tutaj, jak nie powinien, ok. I zmieniono tutaj błąd, gdzie Belanor aktywował Poison Rain Zawi, mimo że on był wyłączony. Nie powinien działać w ogóle. Ok, tutaj jakiś bug u Vogotha przy na Ice Golemie. Zmieniono wygląd browarów, żeby się różniły od X P Barrel bardziej. O, naprawiono już ten błąd, ponieważ teraz do tej pory, jeżeli użyliśmy kogoś na hydrze, to w Sparring Pit już go nie mogliśmy używać. Naprawili to, teraz już będzie można ich używać. Naprawiono bug, który pozwalał na obniżenie max H P Clan Bossa. Hmm. Nawet tego nigdy nie zauważyłem, nie ma to tam najmniejszego sensu. I poprawili opis skillów Demon Lorda. Także nie wiemy teraz, że nie można obniżać jego max H P. Ok, czyli to w zasadzie żadna zmiana. No więc teraz przejdźmy do gry, zobaczmy tą radykalną zmianę cieni na podbródku Fane. Indeks. I gdzie jest ta pani? Skinwalkers. Fane. No, rzeczywiście radykalna zmiana jest. Porównajmy to sobie z tym, jak to kiedyś wyglądało. Powiem wam, że niezły troll pisał te patch notesy. Jak kiedyś mieliśmy zmianę lewego buta Doomstrider, to teraz mamy radykalną zmianę cieni tutaj. Nie wiem, jak się odnajdę po tej, po tej radykalnej zmianie w grze. No, nie wiem, napiszcie, jak wy się z tym czujecie. Ja jestem wstrząśnięty, a nawet zmieszany. No ale przejdźmy dalej. Filtry były, więc przejdźmy do filtrów. Mamy sprzęt, filtry i dodali tu rank i rarity. No i teraz, jak widzimy, po lewej stronie możemy sobie filtrować po, po ilości gwiazdek, a tutaj po rzadkości od mitycznych do tych najgorszych. No więc ok, powiedzmy, czy mam jakieś czterogwiazdkowe, mam nadzieję, że nic nie ma. O, a dzisiaj z Clan Bossa wpadły, jestem usprawiedliwiony. Od razu mogę sprzedać. No więc łatwiej będzie takie rzeczy zidentyfikować.
Mogę sobie pięciogwiazdkowe wyfiltrować, powiedzmy pięciogwiazdkowe i tylko legendarne. No jak widzicie, tylko takie rzeczy mam. No tu znowu coś też do sprzedania. Także jest to krok w dobrą stronę. Fajnie, że możemy w ten sposób filtrować, ale to jeszcze nie wszystko. To, na co ja czekam, to chciałbym na przykład odznaczać rzeczy, które coś mają. Na przykład chciałbym, żeby mi się nie pokazywały te rzeczy, które mają sobie w speed. Na, na przykład chciałbym potem przejść przez cały mój speed set i sprzedać wszystko, gdzie nie ma speedu, bo interesuje mnie tam tylko speed, więc chciałbym mieć tutaj wykluczenie na przykład speedu i w tym momencie nie chcę, żeby mi się pokazały wszystkie rzeczy ze speedem, tylko żeby mi się żadna ze speedem właśnie nie pokazała, bo na przykład takich rzeczy nie chcę mieć. Także mam nadzieję, że w końcu to wprowadzą. Mm, ile? W dwa tysiące dwudziestym wprowadzili te filtry, filtrowania i te sortowania? No to może za rok kolejny tutaj upgrade będzie. Fajnie, krok w dobrym kierunku, ale to jeszcze troszkę, troszkę jeszcze za mało. Także to jeżeli chodzi o filtry. I teraz tak, jak już tu byłem, no to przecież mamy nasz Chaos Ore. Jak widzicie, tutaj jak wejdziemy do upgrade'owania, pojawiła się zakładka Rework. I tutaj mam mm, tą Chaos Ore, mamy dwa rodzaje. sto tysięcy, jeżeli użyję tej, pięćdziesiąt tysięcy, jeżeli użyję tego. I mogę raz zmienić tutaj te staty. I wszystkie, główny i te poniżej. Tutaj nie będę tego robił. Nie chcę tutaj nic zmieniać, ale zobaczmy, zobaczmy jak to zadziała. Swoją drogą, fajnie ze strony Plarium, że dali nam mały prezencik. Już sobie sprawdzę, jak ten prezencik wyglądał, bo są troszkę różne prezenty dla różnych poziomów. I tak, do trzydziestego poziomu włącznie wszyscy dostali trzy razy, trzy razy pięciogwiazdkowy epicki Chaos Ore. Do tego X P Boost na jeden dzień, i pięćdziesiąt multiwalk, dwieście pięćdziesiąt energii, siedemdziesiąt pięć tysięcy srebra, a gracze powyżej trzydziestego poziomu dostali jeden, tak jak widzieliście, jeden sześciogwiazdkowy legendarny, jeden sześciogwiazdkowy epicki, X P Boost na jeden dzień, a reszta to samo, tylko tutaj dwa razy więcej srebra. Także miło ze strony Plarium, że nam coś takiego dodali. Ok. No więc tutaj póki co zatrzymywałem sobie rzeczy, które były, nawet jak jeżeli były fatalne. Zwłaszcza po tym, jak ogłosili ten rework. No więc zobaczmy, co by tu można przerobić. E, tutaj sześciogwiazdkowy crit damage.
Tutaj zostawiłem sobie takie fatalne buty, nawet jeżeli te są. Płaski H P, no więc zobaczmy, sprawdźmy na tym. Substaty też jakieś nie są super, więc na potrzeby filmu zobaczmy, jak to zadziała. Jeżeli tu mi się trafi sześć speed, no to nawet na dole, jeżeli będzie słabo, to, to i tak jest ok. No więc zobaczmy, jak rework działa. Tak, chcę przerobić. I substaty są dobre. No niestety płaski defense jest słabiutki. Także mimo wszystko ok. Czemu tak to wygląda? Tu się nie zaktualizowało? I co się w tym momencie wydarzyło? No, zniknęło. Czy ja tam miałem potwierdzić? Bo teraz zgłupiałem i czy... Okej, wykorzystam tą drugą na czymś. Alarm odwołany, wszystko zadziałało jak należy. Jak widzicie, po zrestartowaniu gry wszystko wygląda dobrze, tak jak to wyglądało na, yy, po zmianie, to moja gra coś nie załapała. Także byłby naprawdę fajna rzecz, żeby tu był wpadł na przykład defense procentowy, wtedy byłoby świetnie. No a tak, niestety bezużyteczna rzecz nieco. I tak jak wspominałem, te górne rzeczy tutaj najlepiej tutaj zmienić, bo ograniczamy R N G dotyczące głównego statu. Także to była ostatnia zmiana, która pojawiła się w tym patchu, ale że mamy czwartek, no więc dzisiaj pokazały się informacje o tym, kogo dostaniemy, kto będzie dostępny w czasie specjalnego eventu w ten weekend. No więc teraz pomówmy o tym. Jak zwykle mamy troszkę ekip, ekipów, epików i legendy. I tym razem motywem przewodnim jest Poison. Na początek, na początek jest on jest tutaj, o ile dobrze pamiętam, i tak. To jest Anax. Już tutaj już się pojawiał w czasie tych eventów dziesięciokrotnie większych szans. No więc co Anax ma nam do zaoferowania? Na A jeden Decrease Defense, na A dwa Decrease Accuracy i Poison atakuje jednego przeciwnika wszędzie. Tutaj ma Weaken i do tego leczy się o pięćdziesiąt procent zadanych obrażeń. Do tego ma fajny pasyw, gdzie może wrzucić na siebie Increase Defense, Increase Attack albo dostać dodatkową turę.
Problemem tego czempiona jest strasznie niski, niski speed, niski defense, niskie H P, także ciężko, ciężko go utrzymać przy życiu i jednocześnie zbudować przyzwoite pozostałe staty, ale uderza mocno i ma bardzo fajne debuffy na clan bossa. Idziemy dalej. Kolejny champion, taki nieco oldschoolowy, ale ciągle, ciągle, nie tutaj, ciągle dobry. Skinwalker i to jest Steel Skull. Steel Skull zdecydowanie lepszy staty, przyzwoity H P, całkiem wysoki atak jak na supporta, no powiedzmy, że przyzwoity defense, ale jest bardzo szybki. Na A jeden ma atakuje dwa razy i poison, ale bardzo niski procent bez książek, także bez książek nawet nie ma co go używać w tej roli. Na A dwa usuwa debuffy i leczy, ale tylko jednego czempiona. Na A trzy ma increase defense, do tego leczenie, ale troszkę długi cooldown, cztery tury. Do tego mm, defense zwiększa we Faction Crypts tylko. Idziemy dalej i ten kolejny champion to jest naprawdę już, to już jest naprawdę dobry. I to jest Venomage. Venomage to już staty zdecydowanie lepsze, wyższy, yy, wyższy H P, dużo wyższy defense, przyzwoicie szybka i już accuracy wbudowane. Na A jeden dwa razy atakuje, obniża max H P o siedemdziesiąt pięć procent zadanych obrażeń, jeżeli jest heal reduction. Do tego aktywuje poisony na swoim A dwa, ma decrease defense i atak na jednego przeciwnika. Tutaj na A trzy atakuje wszystkich, ma heal reduction plus poison i ona ma fajną synergię z heal reduction, ponieważ poza obniżaniem turn meter to jeszcze y, otrzymujemy mniej obrażeń o piętnaście procent od przeciwników, którzy ma mają, mi się umiał wysłowić dzisiaj, którzy mają na sobie heal reduction. Także fajnie chroni, poza zadawaniem obrażeń, fajnie chroni team, obniża obrażenia, które my otrzymujemy. Bardzo fajny champion na clan bossa na przykład. I potem jak skacze między jedną frakcją a drugą, nie tutaj, o, to jest Ogryn. I to jest bardzo, bardzo fajny champion, Urogrim. Jeszcze lepszy staty, ale to jest Void.
Na A jeden Poison dwa razy atakuje, przyzwoite szanse na wrzucenie Poisona. Na A dwa usuwa debuffy, to jest podobny bardzo skill do, w zasadzie taki sam jak u, jak u Steel Skulla. Usuwa z jednego czempiona debuffy i leczy o czterdzieści procent. Tutaj chyba wydaje mi się, że cooldown jest nieco krótszy. No i jego A trzy umieszcza dwa duże poisony na wszystkich przeciwnikach na dwie tury. Dodatkowo wrzuca continuous, continuous heal na wszystkich naszych czempionów na dwie tury. Cztery tury cooldownu po wyksiążkowaniu i jeszcze bardzo fajna aura dwadzieścia procent we wszystkich miejscach. Mimo nerfa, który dostał, ciągle to jest bardzo dobry czempion. I to był ostatni epic. Teraz przejdźmy do legend. Pierwszy, pierwsza legenda nie jest to jakiś super champion. I gdzie on jest? To jest Ristoff the Bold. Na A jeden atakuje wszystkich i tu też obniża max H P o trzydzieści procent zadanych obrażeń. Na A dwa atakuje jednego przeciwnika trzy razy, każde uderzenie wrzuca duży poison na dwie tury. Na A trzy atakuje jednego przeciwnika. Ym, krytyczne obrażenia są zwiększone o dwadzieścia procent za każdy poison, który jest na celu. Może zwiększyć o sto procent. Jeszcze ma aurę, atak zwiększa, ale tylko we Faction Crypts. Także to był, to była pierwsza legenda. Kolejna to jest dużo lepsza już. Dark Elves i to jest Zawia. Zawia, która na swoim A jeden atakuje jednego przeciwnika trzy razy. Każde uderzenie ma trzydzieści procent, czterdzieści procent szans na wrzucenie poisona. Na swoim A dwa atakuje wszystkich dwa razy. Każde uderzenie może wrzucić kolejny poison. pięćdziesiąt procent szans, siedemdziesiąt pięć procent po wyksiążkowaniu. No i to, z czego ona jest znana, Deadly Catalyst na jej A trzy atakuje wszystkich. Jest block revive, jeżeli kogoś zabije. I poza tym, że to dosyć mocno uderza, to jeszcze aktywuje wszystkie poisony, które są na przeciwniku i momentalnie wpadają obrażenia z tych wszystkich poisonów, czyli Poison Explosion. I jeszcze ma tutaj Calamitous Partner, to jest synergia z dodatkowy skill, który jest aktywny, kiedy jest Belanor w teamie. Atakuje jednego przeciwnika i roznosi cztery losowe debuffy z celu na wszystkich przeciwników. Losowo, ale cztery to jest duża ilość, więc mm, w zasadzie wszystkie rozniesie, no chyba że mamy naprawdę bardzo dużo poisonów powrzucanych. Do tego ma aurę, zwiększa atak we wszystkich miejscach o trzydzieści trzy procent. Naprawdę bardzo fajny czempion.
I kolejny jest jeszcze lepszy. I on był chyba Night Revenant. I to jest Kalvalax. Kalvalax bardzo niski H P, bardzo wysoki yy, atak. No, przyzwoity speed. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika, ma czterdzieści procent szans na zwiększenie czasu trwania, yy, trwania wszystkich poisonów o jedną turę, leczy tego czempiona o dwa i pół procent max H P za każdy poison, który jest na przeciwniku. Na A dwa atakuje jednego przeciwnika, yy, dos-, zadaje dodatkowe uderzenie za każdy poison, który jest na przeciwniku i mogą być tak dodatkowe trzy uderzenia. A trzy atakuje wszystkich przeciwników, obrażenia zwiększają się, jeżeli mamy więcej poisonów. I ten atak jest, skaluje się na ataku i max H P przeciwnika plus dodatkowe obrażenia z poisonów. A skąd te poisony? Na, na początku mm, walki wrzuca cztery duże poisony na wszystkich przeciwników na dwie tury. Ma pięćdziesiąt procent szans na umieszczenie poisona na wszystkich przeciwników na jedną turę na starcie każdej tury. Czyli to się dzieje, te cztery się dzieją, jak rozpoczynamy walkę, a potem za każdym razem jak się rusza, to jeszcze ma szansę na wrzucenie kolejnego poisonu. Za każdym razem, kiedy przeciwnik rzuci poison na niego, automatycznie go usuwa i zastępuje dużym Continuous Heal na dwie tury. Także bardzo fajny pasyw. I jeszcze ma aurę dziewiętnaście procent speeda we wszystkich miejscach. Także Kalvalax, o ile dobrze pamiętacie, o ile pamiętacie dobrze, to mm, jego zaprojektował jeden z graczy. I na podstawie tego projektu Kalvalax trafił do gry. Także to jest kolejny czempion. I na koniec jeden z nowszych czempionów, który się pokazał w grze. I on jest, to jest chyba Lizardman. I to jest Chagur, legenda Void. Również ma niski, no niskie H P, ale ma dobry defense i jest szybki. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika, pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie sleep. Możemy to o dwadzieścia pięć procent jeszcze zwiększyć. Na A dwa atakuje wszystkich dwa razy pierwsze uderzenie. Po wyksiążkowaniu ma sto procent szans na wrzucenie poisona na cztery tury. Drugie uderzenie sto procent szans na decrease defense na trzy tury. trzy tury cooldownu. Także w zasadzie cały czas może to utrzymać.
A trzy atakuje jednego przeciwnika, potem atakuje jednego losowego. Jeżeli, obraże, jeżeli przeciwnik jest pod wpływem poisonu, będzie ignorował defense, block damage i unkillable. Dostaje dodatkową turę, jeżeli atak zabije mm, przeciwnika. Resetuje cooldown Venom Storm, czyli jego A dwa, jeżeli zabije dwóch przeciwników. Jeszcze ma fajny pasyw. Automatycznie atakuje przeciwników, którzy otrzymują obrażenia od poisonów nałożonych przez niego. I atakuje wtedy A jeden, na którym, przypominam, ma sleep, także może od razu ich uśpić. I kiedy ich atakuje, kiedy atakuje przeciwników pod wpływem poisonu, leczy się o dziesięć procent zadanych obrażeń. Także fajny czempion. Chętnie bym go zobaczył w swoim mm, u siebie. Po prostu. Jeszcze ma aurę, zwiększa atak we wszystkich miejscach o trzydzieści trzy procent. Także Chagur to jest Void legenda, która będzie, na którą będą większe szanse. Oczywiście przypominam, że już siedemnastego rusza fuzja, także y, zastanówcie się, czy chcecie w tym momencie wydawać shardy. Ja oczywiście wszystko trzymam na fuzję, nie otwieram wtedy, kiedy są dziesięciokrotnie większe szanse, bo te szanse są ciągle bardzo, bardzo małe. Dobrnąłem do końca. Jak widzicie, było dużo do omówienia. Patch notes, zmiany, radykalne zmiany w grze. Do tego y, zwiększone szanse na niektórych czempionów już w ten weekend. Napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, a ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!